Za kilka dni ruszy drążenie najgłębszego w świecie otworu geotermalnego. Prace przy odwiercie na terenie Szaflar zajmą cały bieżący rok. To czas, by Podhale, na czele z Nowym Targiem, przygotowało się do odbioru ciepła z wnętrza ziemi.
Miasto Nowy Targ jest cały czas jakby na etapie pozyskiwania czy poszukiwania źródeł finansowania dla budowy magistrali geotermalnej. Mamy dokumentację projektową, jest pozwolenie na budowę. No i teraz trwają rozmowy, rozmawiamy i z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i również rozpatrujemy inne możliwości pozyskania dofinansowania, ponieważ no jest to bardzo duży koszt na dzisiaj. Cała magistrala od Bańskiej do Nowego Targu, do ciepłowni na ulicy Szaflarskiej, to może kosztować nawet 80 milionów złotych.
O cenie wykonania decydować będzie oczywiście sytuacja na rynku budowlanym, który na razie jest mocno niestabilny.
Teraz byłby dobry moment, ale jeszcze nie mamy jakby tutaj pieniędzy na to, żeby przystąpić do budowy tej magistrali. Naszą szansą, którą upatrujemy wspólnie z gminą Szaflary, jest kolejna edycja programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Czekamy na informacje od no tutaj pana premiera Mateusza Morawieckiego, czy ogłosi właśnie przy okazji uruchomienia wiercenia w Szaflarach, czy ogłosi być może termin naboru wniosków i chcielibyśmy wtedy złożyć dwa wnioski na teren nowej magistrale na terenie Nowego Targu i odcinek w Szaflarach, tak żeby wspólnie taki montaż finansowy zrobić, żeby ta magistrala mogła powstać, ponieważ no, jest to dla nas cały czas bardzo ważne i priorytet na to, żeby tą magistralę po prostu zbudować, doprowadzić ciepło geotermalne do Nowego Targu, a równocześnie Szaflary chcą rozbudowywać sieć ciepłowniczą na swoim terenie.
Stawką w tej grze jest poprawa jakości powietrza dzięki nośnikowi energii, którego nie trzeba importować ani śledzić wahań jego cen na światowych rynkach. Po dość długim czasie wierceń, badań i prób wykonanie magistrali przesyłowych musi mieć oczywiście swoją chronologię. Tym bardziej, że da ono szansę na wykorzystanie tak zwanego ciepła resztkowego.
Sama magistrala, czyli wykonanie magistrali geotermalnej, nawet bez tego najgłębszego odwiertu, już pozwoliłoby częściowo zasilić Nowy Targ w ciepło geotermalne, ponieważ na terenie miasta jest MPEC, jest istniejąca sieć ciepłownicza i pewne nadwyżki ciepła, które dzisiaj geotermia podhalańska posiada, można byłoby skierować do ogrzewania Nowego Targu. Ale jest to oczywiście uzależnione od tego, czy pozyskamy na to środki. Natomiast już rozbudowa sieci ciepłowniczej, czy jakby pełne zasilenie Nowego Targu, czy rozbudowa sieci, czy budowa sieci na terenie Szaflar i w ogóle na terenie jakby tutaj na odcinku pomiędzy Bańską a Nowym Targiem, no będzie wymagała kolejnego źródła, czyli uruchomienia już nowego odwiertu. Ale no, trudno mi powiedzieć jakby o terminach. Gdyby dzisiaj udało się pozyskać to dofinansowanie, to myślę, że w ciągu 2 lat mielibyśmy już ciepło geotermalne w Nowym Targu, może nie w 100% pokrywające nasze zapotrzebowanie, ale przynajmniej już w ramach tego takiego miksu energetycznego można byłoby część ciepła produkować właśnie z geotermii, część w ramach kogeneracji z gazu.
Kocioł węglowy byłby wtedy uruchamiany jedynie w przypadku większych mrozów jako źródło szczytowe.